Halo? Ja pierdzielę, dobrze, że mi powiedziałeś. <laughs> Ja pierdzielę, no masakra. Naprawdę nie było mnie słychać? No tak, bo byłem wyciszony w OBS-ie. Dobra, piszemy P1, widzowie. Jezus, masakra. Ja pierdzielę. I zostawcie łapę w górę oczywiście. Ja pierdzielę. Co jest? Byłem zmutowany. To jeszcze raz witam każdego i zostawcie łapę w górę, żeby live. Bana masz? Nie, nie mam. Znaczy mam, na głównym koncie mam, ale na jeden dzień tylko. Znaczy, że już dzisiaj wieczorem będę odbanowany. Możecie wbić na serwer. Ej, dasz Szafir Phoenixa do indeksu, please. Bo ja nie mam go. Aha, to i tak, na głównym koncie. Przecież mam bana jeszcze na głównym koncie. No tak. Nie spam F. Nie no, chill. Dla mnie to chill, to tylko 2 dni miałem bana, 3 i dzisiaj wieczorem już zostałem odbanowany. Więc chill bomba. Ej, selniesz tego Szafir Phoenixa? Chcesz kupić ekskluzyw? Chętnie. Mam 40 bilionów gemów, więc tego Szafira kupię. Chętnie Szafira kupię. Sobie zdejmę pety. Szafira. Za ile selasz Szafira? Czekaj, ty jesteś na live? Chcesz kupić tego Tak, chcę! A selasz, jak selasz, to ja chcę kupić. Tak, chcę. Chcę kupić. Ile? Za ile kupisz? Nie wiem, ile chcesz. Ile chcesz? Ile chcesz? 17 B? O Jezus, dużo. A może być 13 bilionów, to i tak jest bardzo dużo. 13 bilionów plus ich hałka. Nie, plus Sea Dragon, to i tak jest dużo. 13 bilionów, a ten Sea kosztuje 2B około, więc masz 15. A ty go kupiłeś? Nie jest kopiowany na pewno? Czy jak go zdobyłeś? Ja się boję, że kopiowany jest. Bo teraz jest tyle kopiowanych petów. Na pewno nie jest kopiowany? Stoję sam. Ty, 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 ty. Stoję sam. Mary Ducky. A za Pegasusa Galaxy? Nie, Pegasus Galaxy chodzi po 25 bilionów gemów plus ekskluzywy. Pegasus Galaxy kosztuje około 28 bilionów gemów, więc w życiu. Kupiłem. Ale za Robuxy kupiłeś? Od gościa, który nagrywa. O kurde, to się boję, że kopiowany jest. Tak szczerze.
A kiedy go kupiłeś? Wczoraj? Pewnie wczoraj. I ma 5 sub. Odcinek jak go kupuję. A, dobra, to chill. To ja daję 13 bilionów i Sea Dragona. A za ile go kupiłeś? Za ile go kupiłeś? No ładny ten ekskluzyw. To jeszcze będę miał go do indeksu tu i tu. Cox. Stajsem. Bogaty 130 Games 2. Co to jest nick tego chłopa? Jest odcinek jak kupuję. Dobra, to git. A za ile go kupiłeś? Dobra, 12. Tak mało? Znaczy nie, to, no nie, no nie mało. Normalna cena. On po tyle chodzi. Dobra, to bez ekskluzywa daję ci 15 bilionów gemów. I tyle. Albo 13 ekskluzyw. A jak nie, to 15 bilionów gemów. Właściwie pół beta, wiem. Co drogo? Dam ci 15 bilionów. Albo 13 ekskluzyw. Wybieraj. 15 bilionów. No i git, tak? Dobra, spoko. Czekaj, ja sobie dołączę z drugiego konta, żeby sobie od razu dodać gemy. To dodaj mnie do banku. Twój stary Japczan przelewa blik. To dodaj mnie do banku. I daj peciora. 15 bilionów gem, spoko. Dobra, jest to z drugiego konta, sobie od razu dodam gemy. Mary Duck. Gemy, nie no, najpierw pet, co ty w życiu? Przecież zawsze najpierw pet, a potem gemy, jak się z kimś traduje za peta, który nie jest ten do tego dostępny. Tak, mam gemy, dobra. Czekaj, dobrze, czekam.
Czekaj, dobrze, czekam. Flex and Files. Tu, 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 tu. A to ja mam tutaj jeszcze więcej gem niż myślałem. To drogi pet, no og, nikt ci więcej za niego nie da. A tak w ogóle to... Jak już to ktoś powie, że ty dajesz pierwszy i on cię oskamuje. <laughs> Tak zawsze jest, ale okej. Jak chcesz, jak nie chcesz mi sprzedawać, to nie. A ci więcej niż 15 by za niego nie dam, bo więcej nie chodzi na pewno. No. Szafir chodzi po... No.
Nie czujesz, przebijasz gwoździe, choć tego nie czujesz. Co to jest miłość? Znowu lecą mi na nowy
Ottera nie kupię. Tylko Szafira. Otterów nie, bo Otter to takie mechpet. A po drugie, za 2 biliony bym nie kupił. A no i tak nie kupuję. Jak już ja tylko kupuję ekskluzywy tier 3 albo tier 2. Tier 1 nie kupuję. Bo tier 1 to nie ma po co kupywać. Są. Fajna jest ta nowa płyta Multiego. Kozacka jest. No, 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 no. Dołącz Ksazior. Gdzie mam dołączyć? Gdzie mam dołączyć? Zawojkos 2. Dołącz bank, ok. <clears throat> Ok, jestem. Zostaję sam. Zawojkos 2. Albo lepiej wyłączę muzykę, bo jeszcze będą jakieś prawa autorskie. Daję co? Aha, Szafira? Dobrze, to daj. Okej. Dobra, wyślij trade.
Czekaj. Sobie z S-a szybko walnę. Dobra. Git. Dzięki za trade. Dobra, dzięki za trade'a. Ale ładny jest ten pet. Bardzo ładny. Sap. Aha, nie sap. To szafir go po prostu nazwę. Szafir. A kupisz 4? Czekaj, ja sprawdzę. Ja nie chcę takie, bo to są... <laughs> Wait. Nie, no one po bilion chodzą. Na Big Gamesie i na tym, na wszystkich serwerach one po bilion. Mogę ci dać bilion 300 maksymalnie. Nie chcę ich, no ja też ich nie chcę, bo to tier 1 to są do dupy pety. Ale jak tak ci bardzo zależy, to za bilion 300 kupię. Czyli za 2 biliony 602. Ksadzior. Ile mam gemów? Dobra, no to 1, 4 raz. Chyba tak jest git. Nie no, 1, 3B więcej ci nie dam. A, to jeszcze sobie mogę dać. 4, 9.
Dobra. Gituwa. O nie, budzi. Stop. Tak. Dobra, jest git. To wychodzę z konta. Nie no, mówię 1,3. Więcej nie dam na pewno. I tak daję zawyżoną cenę. One po bilion chodzą. Więc 2,6 B za 2. No ok, to dodaję do banku. Ale że zero łap w górę cały czas jest masakra z takiego konta streamować. Dzisiaj sobie nagram odcinek na ten kanał Waste Label. I sobie wieczorkiem odpalę live'a, to już będzie więcej osób. Dałem. Dobra, czekaj, coś się zbugowało, halo. O, jest. 2, 6, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. Nie. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2. O, jest git. Czekajcie. Dobra widzowie, ja już na dzisiaj kończę live'a, ale będzie wieczorem, po prostu nie chce mi się tak streamować, jak jest 0 osób. Dzisiaj wieczorem będzie live'ik, więc